Jest ciepły, choć pochmurny listopadowy dzień. Na ulicach nie ma zbyt dużego ruchu. Wspólnie z siostrą wybraliśmy się na krótki spacer po naszym rodzinnym mieście, Siedlcach. Swoje kroki skierowaliśmy do kamienicy, w której mieści się galeria artystyczna. Historia tego budynku jest znacznie dłuższa. Kamienica została wybudowana w dziewiętnastym wieku. Był to budynek, w którym mieściły się mieszkania dla urzędników carskich. W tych latach Siedlce były pod zaborami rosyjskimi. Wówczas kamienica była zlokalizowana w pobliżu cerkwi. Obecnie ta prawosławna świątynia po gruntownej przebudowie jest katolickim kościołem garnizonowym. Dawniej wyglądała imponująco, co można zobaczyć na archiwalnych fotografiach. Po otwarciu drzwi na klatkę schodową naszym oczom ukazują się murale, na których przedstawiono portrety. Są to siedlczanie i siedlczanki, którzy swoją działalnością wpłynęli na życie miasta. Irena Karpińska, malarka i nauczycielka. Adolf Ganiewski, fotograf, dzięki któremu wiemy, jak wyglądało życie Siedlec przed wojną. Jadwiga Barszczewska-Michałowska, innowacyjna pedagogzka i założycielka istniejącej do dziś szkoły. Małgorzata Łada-Maciągowa, malarka, której twórczość możemy podziwiać w Muzeum Regionalnym. Mieczysław Asłanowicz, pedagog i wychowawca młodzieży. Murale zrobiliśmy wiosną dwa tysiące dwudziestego roku. Było to fantastyczne doświadczenie, ponieważ również my mogliśmy stworzyć coś trwałego. Na przykład portret choreografki Hanny Klimczyk-Lipińskiej, która zmarła przed narodzinami swojej wnuczki Kariny. Dzięki naszej pracy Karina mogła zrobić sobie zdjęcie z babcią. Kolejne kroki kierujemy do kamienicy, w której miał swoją pracownię jeden z bohaterów muralu, Adolf Ganiewski. Wracamy do domu. Cieszę się, że znam miejsca ważne i ciekawe. Każdy w swojej małej ojczyźnie ma takie miejsca. Wystarczy je odnaleźć i zatrzymać się na chwilę.